Przedstawić przed naszym nauczycielem Janem dokonania, które były w roku 2011. Szanowni Państwo, droga braci górnicza, jest z czego się cieszyć akurat w tym 50-leciu 2011, bo to jest rok, który zapisał się w historii KGHM-u dobrymi znakami. Dobre wyniki upoważniają nas do tego, że możemy myśleć o przyszłości tak samo jak o przeszłości. Bo chcę dzisiaj również nawiązać do jednego faktu, do roku 1311, kiedy tu na ziemiach dolnośląskich po raz pierwszy było nadanie górnicze, dotyczyło nie złota, ale właśnie eksploatacji.